Cześć, cześć wszystkim, witajcie na moim kanale. A dzisiaj, jak widzicie, przygotowałam dla Was 8 simów. I w czwartym odcinku maratonu z Eski to Wy będziecie tymi simami. Więc zacznijmy od nazwania ich. Pierwszy z nich to będzie Diabello i damy mu YouTube na nazwisko, no bo co innego z nim tu zrobić, prawda? Widzimy, tak wygląda Diabello z naszego kanału. Jest on ambitny, jest snobem, jest kulturalny, nie przejmujcie się tymi cechami. One nie są na razie aż tak istotne. Ten oto luźny ziomek to Andrzej Grochowski. I tak, jak widzicie, nazywam ich waszymi imionami, nazwiskami lub pseudonimami z YouTube'a. Oczywiście mamy 8 simów, więc wszystkich z was niestety nie wybiorę. Ale jeśli spodoba wam się format tego odcinka, to oczywiście zrobię kontynuację z resztą z was. Kto się zgłosi w komentarzu, tego wybiorę i tak dalej. I Andrzej jest porywczy, jest śmiały, jest kumplem. I zaczynamy patrzeć na nasze laseczki. Widzę was. Więc mamy tu blondyneczkę. Oczywiście simów dobieram losowo z waszymi imionami. Nie przejmujcie się tym, znaczy z imionami. No po prostu jest to losowe, kim będziecie, więc nie przejmujcie się, jeśli wasz wygląd nie odpowiada wam naprawdę lub wasze cechy też się nie zgadzają. Nasza simka to Paula. I Paula jest ponura, jest samotniczką, ale kocha zwierzaki. Nasza kolejna simka to Marta Budnik. A, to nie jest twój strój na co dzień, co? No nie, to jest twój strój na co dzień. I Marta jest niezrównoważona, jest niechlujna, ale jest też romantyczką. Na kolejny strzał idzie Onzi. Onzej. Zawsze mam problem z tym, jak się wymawia twój pseudonim. Ale to właśnie ty. Więc będę mówiła póki co Onzej. Albo Onzi. Jak mi się to powie, tak mi się powie. Ok, ok. I jest ona paranoiczką, jest wredna, ale jest też schludna. Następną simką została Antonina Jankowska. I Antosia jest rodzinna, jest zazdrośniczką, ale też uwielbia muzykę. Przedostatnią simką zostaje pani Wredotowe skarpetki. Jest ona kreatywna, ale jest też infantylna i jest kleptomanką. I naszą ostatnią simką w tym odcinku zostaje ITP. ITP jest niezdarna, uwielbia naturę i jest perfekcjonistką.
Także taką ósemkę z was wybrałam póki co. Jak mówiłam, nie gniewajcie się, jeśli was tu nie ma. Jeśli spodoba się wam ten format, to oczywiście dorobię was w następnych odcinkach. No i dobra, spytacie, co teraz? Otóż mamy tu naszą rodzinę. Spora. Przenosimy ją tutaj i zaraz umieszczę dla was dom. Ojej, deszczowo. Niezadowoleni jesteście, widzę. No dobra, dobra. Dajcie mi sekundę. I uwaga, wprowadzam was do domu, ale nie do byle jakiego domu. Bo do domu Teamu X. Tak, chciałabym zacząć o tym, co tu będziemy robić. Ale widzę, że Marta postanowiła się wykąpać w deszczu. Przy wszystkich. Nago. Nie oceniam. Także wszystkich proszę o wejście do domu. I tak, spędzicie tu kilka najbliższych dni lub tygodni. Zostawię was samym sobą i zobaczymy, jak się sobą zajmiecie. Czy zadbacie o swoje potrzeby, czy zawiążą się między wami jakieś znajomości, przyjaźnie, może romanse. Więc póki co widzimy, że Andrzej wraz z Diabello, Martą oraz Onzej sobie siedzą, oglądają telewizję i pani Wredetowe skarpety dołączyła. Także właśnie w tym momencie zostawiam was samych. Zobaczymy, jak się potoczy co jakiś czas. Będę do was oczywiście wracała, ale póki co zmykam. Mam nadzieję, że przeżyjecie chwilę beze mnie. Pani Wredotowe skarpetki? Co tu się dzieje? Czy wszystko z tą okej? Halo, Wredotka? Jesteś z nami? I uwaga, wróciłam do was. Jest czwartek, godzina 10. Kilka dni minęło, zobaczymy, jak się macie. Pani Wredotowe skarpetki jest... Ojejku. Na pewno chce jej się spać. Potrzebuję towarzystwa. Masz 7 innych osób wokół siebie. Jakim cudem potrzebujesz towarzystwa? Powiedz mi to. Powiedz. Jest chora, mam mdłości, nieprzyjemne otoczenie, za dużo jej jedzenia z mikrofalówki. Jest bardzo zmęczona, ale ma kucharskie wspomnienia i jest najedzona. Jeśli chodzi o Martę Budnik, siedzi sobie wraz z innymi laseczkami. Marta, jak widać, też jest całkiem chora.
Ale jest flirciarska. Ma kucharskie wspomnienia. Ma zatkany nos, bo jest chora i też strasznie jej się chce spać. Też potrzebuje wziąć prysznic, no ale jest chora, no to wiadomo. Jeśli chodzi o Paulę, Paula sobie bardzo dobrze radzi, mieszkając bez rodziców, mieszkając ze znajomymi. Jak widać, wszystkie potrzeby ma w miarę zaspokojone, ale jest smutna, bo jest ponura i ktoś inny jest niezbyt szczęśliwy, więc też się czuje smutna. No jest w nieprzyjemnym otoczeniu, ale właśnie sobie je i myśli sama o sobie? Paula. ITP. Jest głodna i potrzebuje towarzystwa, poza tym jest w porządku. Cieszę się, że jest ozdobione wszystko i myśli o toalecie. Jak widać, jest szczęśliwa. Jeśli chodzi o Diabello, Diabello se śpi na kanapie, bez koszulki, ale wszyscy mogli podziwiać jego mięśnie. Tak, potrzebuje snu, jest głodny i potrzebuje siusiu. Ale poza tym nic mu za bardzo nie jest. Antosia sobie właśnie gada z dziewczynami, myśli o ogniu. Czy wy coś spaliliście? Poza tym, że chce siusiu i pogadać, to jest git, wypiła kawę, ma wspomnienia, najadła się, ale też jest chora i współdzieli czyjś smutek. O nie, no wszyscy zachorowaliście tutaj? Onzej jest nieswoja i myśli o kubku kawy, ale no dba o swoje potrzeby. Całkiem nieźle, trzeba jej to przyznać. A Andrzej sprząta. O Jezu, chłopie! Co się mu stało? Też jest chory. Musi iść do toalety. Jest rozbawiony, ale to przez chorobę. No gorączkę ma biedny. No i się napił kawy również. Więc powymieniam im wszystko, co oni tu mogli zepsuć. Zostawię was jeszcze na chwilę. I zaraz do was wrócę na ostateczne podsumowanie tego, jak sobie radzicie tutaj. W międzyczasie postanowiłam was jeszcze trochę poobserwować uważniej. Zauważyłam, że Diabello zaczyna się dość kłócić z Onzej, a raczej Onzej jest dla niego dość niemiła, czemu przysłuchuje się Paula i wydaje się z tego faktu bardzo zadowolona.
Copa and Tree.
Nawet ich zachęca do tego. Chyba Paula lubi dramy oglądać, co? No kłócą się i kłócą. Jak widać, Marta sobie tu gotuje. Dumna jest z siebie, że sobie próbuje tu poradzić sama. Spędza sobie czas sama, z dala od wszelkich dram. Ci tam się w ogóle dalej kłócą. A tu co się dzieje? Widzę, że Andrzej sobie rozmawia z pani w radotowymi skarpetami. Jeszcze se flirtują.
Uzo P.
Patrzcie na nich, normalnie jakaś parka nam się tu robi powoli. Więc to tak to wygląda. No dobra, dobra. Zostawię was samych, gołąbeczki moje. Więc myślę, że spisaliście się naprawdę dobrze. W domu, no mimo że wszyscy zachorowaliście, nie wiem dlaczego, no to nawiązały się jakieś przyjaźnie, nawiązały się pierwsze kłótnie oraz romans. Sporo rzeczy popsuliście, musiałam wam naprawiać, wy gagatki małe. Ale tak poza tym, to daliście sobie w miarę radę. Więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, za 2 godziny jest ostatni odcinek z maratonu z Eski na 5000 subskrypcji i będzie w nim Q&A długo wyczekiwany. Także patrzcie, jaka szczęśliwa, że z nim tamten teges. On tam sam biedny został teraz. Także do zobaczenia niedługo. Dajcie mi znać, co myśleliście o tym odcinku, czy chcielibyście więcej, może z waszymi imionami, nikami z YouTube'a. Dajcie mi znać też, czy chcecie być chłopcem czy dziewczynką, bo nie zawsze mogę to wywnioskować po waszych pseudonimach. I widzimy się niedługo. Cześć!
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain.